Wale Cię, Panie, całym sercem Opowiadam wszystkie cudowne Twe dzieła Cieszyć się będę i radować Tobą Psalm będę śpiewać na cześć Twego imienia o najwyższy Bo wrogowie moi się cofają Padają, giną sprzed Twego Oblicza, boś ty przeprowadził mój sąd i wyrok, zasiadając na tronie sędzio sprawiedliwy zgromiłeś pogan, zgubiłeś występnych imię ich na wieczne czasy wymazałeś, upadli wrogowie. Wieczyste ruinie miasta poburzyłeś, przepadła o nich pamięć, a Pan zasiada na wieki. Swój tron ustawia, by sądzić. Sam będzie sądził świat sprawiedliwie, wyda narodom bezstronny wyrok. Niech Pan będzie ucieczką dla uciśnionego, ucieczką w czasach utrapienia. Ufają Tobie znający twe imię, bo nie opuszczasz Panie tych, co Cię szukają. Psalm śpiewajcie Panu. Co mieszka na Syjonie Pośród narodów głoście jego dzieła Bo krwi pamięta o ubogich Pamięta, a nie zapomina ich wołania Zmiłuj się nade mną Co mnie wyprowadzasz z bram śmierci, bym głosił całą Twą chwałę w bramach Zury Syońskiej i weselił się Twoją pomocą. Poganie wpadli w jamę, którą wykopali. Noga ich uwięzła w sidle, przez nich zastawionym. Pan się objawił Występny, niechaj występni odejdą, pleć do szeolu. Wszystkie narody, co zapomniały o Bogu, bo ubogi nie pójdzie w zapomnienie na stałe. Ufność nieszczęśliwych nigdy ich nie zawiedzie. Powstań opanie, Panie, by człowiek nie triumfował. Posądź narody przed Twoim obliczem, przejmij ich panie bojaźnią. Niech wiedzą poganie, że są tylko ludźmi.